Witaj w pierwszym materiale promującym mój najnowszy produkt o nazwie The Wolf. Zadaniem tego filmu jest nie tylko dać Ci bardzo wartościowe narzędzie, ale przede wszystkim zmotywować Cię do tego, byś wreszcie zaczął konkretnie działać. By stworzyć Ci do tego odpowiednie warunki, postanowiłem, że osoba, która ukończy zarówno pierwsze, jak i drugie zadanie, otrzyma ode mnie bonusy łącznej wartości ponad 2000 zł. Tymi bonusami są wszystkie moje dotychczasowe produkty online, wejście na dwudniowe stacjonarne szkolenie o nazwie Wyjątkowy Mężczyzna oraz dostęp do produktu The Wolf. By wygrać, należy ukończyć dwa zadania oraz być obecnym podczas webinaru, który będzie miał miejsce 14 lutego o godzinie 20. Ważne, wybiorę tylko i wyłącznie jedną osobę, dlatego im więcej włożysz energii w cały ten proces, zarówno pierwsze, jak i drugie zadanie, tym lepiej. Wybieram jedną, jedyną osobę, dlatego że myślę, że bonusy są naprawdę zajebiście wartościowe. Byś jednak mógł zrobić pierwsze zadanie, potrzebujesz konkretnej strategii, potrzebujesz właśnie konkretnego narzędzia, żeby móc podejść do tego doświadczenia. Chcę Ci pokazać o wiele mocniejsze ćwiczenie. Chcę Ci pokazać pewną metaforę, którą również polecam Ci robić raz na jakiś czas, dlatego że ona jest cholernie, ale to cholernie mocna w kontekście tego, byś uświadamiał sobie bardzo dużo na temat tego, gdzie jesteś w tym momencie w swoim życiu, jak idzie o taką męską, prawdziwą drogę, jak idzie o ten męski, prawdziwy i świadomy rozwój. Wyobraź sobie przed sobą stół. Ten stół ma pewne magiczne umiejętności. Może przyjąć dosłownie wszystko to, co jesteś w stanie zaoferować. Musisz również zrozumieć to, że energia męska, jak idzie o pewien fundament, energią męską, jak idzie o właśnie fundament, jest umiejętność dawania. Większość facetów niestety ciągle chce brać. Chce brać uśmiech od kobiety, chce brać od niej fajne emocje, chce ciągle brać, brać, brać. Prawda jest taka, że jeżeli staniesz się mężczyzną, który wykłada przysłowiowo bardzo dużo na ten stół, ma ogromną wartość i ciągle tą wartość przekazuje dalej, wtedy będziesz bardzo atrakcyjnym mężczyzną w oczach dosłownie większości kobiet na tej planecie. Jednak jeżeli ty nie będziesz świadom tego, jaką wartość przekazujesz, jaką energią emanujesz, to ciężko ci będzie zrozumieć właściwie, czym tak naprawdę ta atrakcyjność jest. Więc wyobraź sobie przed sobą magiczny stół. Weź wiele różnych kartek i zapisz na każdej z nich właśnie każdą twoją cechę charakteru, zarówno tą pozytywną, jak i negatywną. Każdą twoją umiejętność, również te pozytywne, jak i negatywne. Twoje wartości, jakimi kierujesz się w życiu, twoje przekonania, również te pozytywne, które dodają ci pewności w życiu, dodają ci, w ogóle być może uważasz to, że masz w sobie pewność siebie, to również jest przekonanie, a być może masz przekonanie, które cię bardziej ogranicza i uważasz siebie za beznadziejną osobę, uważasz siebie za niepewnego siebie mężczyznę albo uważasz siebie za niemęskiego człowieka. Każdą jedną z tych rzeczy wypisz na oddzielnej kartce. Tak samo wartości, jakimi kierujesz się w życiu. Być może ważne jest dla ciebie to, żeby być szczerą osobą. Być może ważne jest dla ciebie to, żeby być pewną siebie osobą. Każdy, kto ogląda teraz ten materiał, dla każdego z Was pewne wartości, którymi się kierujecie w życiu, są czymś zupełnie innym i mało kto właściwie Zdaję sobie sprawę z tego, jakimi wartościami kieruję się w życiu. Ta metafora jest również właśnie po to, żeby jak najwięcej Ci uzmysłowić. Wypisz każde jedno swoje osiągnięcie, niezależnie od tego, czy mówimy o wielkim sukcesie, czy mówimy o jakiejś nawet drobnostce. Wypisz dosłownie wszystko to, co jest w Tobie w tym momencie, każdą jedną rzecz. Co jesteś w stanie wyłożyć na ten przysłowiowy stół? Jaką wartość jesteś w stanie przekazać kobiecie? Jaką energią emanujesz? Bądź jednak tutaj ze sobą po pierwsze na maksa, ale to na maksa szczery. Po drugie, każdą z tych rzeczy, którą wypisujesz, wypisz w sposób jak najbardziej konkretny. Bądź ze sobą absolutnie szczery, ale również pisz w sposób jak najbardziej konkretny tylko możesz. W momencie, gdy wypiszesz wszystko to, co jest w tobie, w momencie, gdy wypiszesz wszystko to, co na ten stół wykładasz, odpowiedz sobie na te pytania właśnie w takiej kolejności, jakie będę je zadawał teraz. Czy wszystko to, co wyłożyłeś na stół, jest wystarczające, by zadbać o siebie? Jest to o tyle ważne, by naprawdę rozumieć, że jesteśmy w naszym życiu jedyną osobą, z którą będziemy mieli kontakt do końca naszego życia. Niezależnie od tego, z kim się będziesz spotykał, niezależnie od tego, jakie relacje będziesz tworzył, jesteś jedyną osobą, z którą będziesz miał kontakt do końca życia. A tego absolutnym fundamentem jest umiejętność, wiedza, przekonania, by umieć zadbać o samego siebie. Dlatego, że jeżeli nie jesteśmy w stanie zadbać o siebie, zapomnij o tym, że będziemy dbać o jakiekolwiek kobiety. Więc pierwsze pytanie, czy to, co wyłożyłeś na stół, jest wystarczające, by zadbać o siebie? Drugie pytanie, czy wszystko to, co wyłożyłeś na stół, jest wystarczające, by zadbać o kobietę? Czy są tam pewne umiejętności, jak na przykład umiejętność prowadzenia, jak umiejętność wpływania na jej emocje? Czy jest tam wiedza na temat tego, jak funkcjonują kobiety, jak funkcjonują mężczyźni? Fundamentalna wiedza odnośnie tego, jakie są różnice w tym, jak my patrzymy często na świat. Kolejne bardzo istotne pytanie, czy jesteś zadowolony z tego, co znajduje się na tym stole? I tutaj bardzo ważna podpowiedź. Staraj się żyć w taki sposób, by wykładać na ten stół jak najwięcej i być zadowolonym z tego, co znajduje się na tym stole. Bądź ze sobą zawsze szczery, bo to, co wypisałeś w tym momencie, to jest wartość, którą dajesz światu, to jest wartość, którą dajesz ty jako człowiek. Bądź więc ze sobą szczery i twórz swoje życie w taki sposób, by być naprawdę zadowolonym z tego, co znajduje się na tym stole i nie idziemy w drugie ekstremum. Nie chodzi o to, że jeżeli nie ma tutaj dużo różnych rzeczy, żeby nie karcić się, nie być dla siebie największym katem, dlatego że nie wszystkie umiejętności tam są, nie każda wiedza tam jest, bo prawda jest taka, że ciągle będziesz dążył do tego, żeby było tam jeszcze więcej, żeby były tam rzeczy, które są dla ciebie bardziej okej, które ci bardziej służą w życiu. Natomiast odpowiedz sobie naprawdę na pytanie, czy jesteś zadowolony z tego, co już w tym momencie wyłożyłeś. Bo idąc dalej, najprawdopodobniej dostrzegasz, że być może czegoś tam brakuje. Dlatego Kolejnym pytaniem jest, czego konkretnie według Ciebie tam brakuje? Jakich zasobów, jakich umiejętności, jakiej wiedzy? Być może jakichś osiągnięć, być może pewnych cech charakteru. Czego dokładnie według Ciebie tam brakuje? I ostatnie, zajebiście ważne pytanie, jak dokładnie zamierzasz nad tym pracować? Bądź ze sobą tutaj jak najbardziej szczery. Być może potrzebujesz po prostu z kimś na jakiś temat porozmawiać. Być może masz koło siebie osobę, która ma pewną wiedzę, albo ma pewne umiejętności, albo ma pewne cechy charakteru. Być może potrzebujesz jedynie porozmawiać z tą osobą i dowiedzieć się, w jaki sposób daną cechę charakteru wykształtowała w sobie, w jaki sposób ją wykształciła. Być może potrzebujesz po prostu dowiedzieć się czegoś. Być może z książki, być może od innych swoich znajomych, być może poszukać w internecie. Czego konkretnie tam brakuje oraz jak dokładnie zamierzasz zadbać o ten brak. I te pytania w takiej kolejności polecam Ci zadawać raz na jakiś czas, po to, żebyś nieustannie zdawał sobie sprawę z tego, jaką wartością Ty ciągle emanujesz, jaką wartość jesteś w stanie wnieść do życia obcej osoby, jaką wartość jesteś w stanie wnieść do życia również osób, które w tym momencie są w Twoim życiu. Twoim pierwszym zadaniem jest zrobienie doświadczenia, o którym słyszałeś przed momentem. W momencie, gdy to zrobisz, zrób koniecznie zdjęcia tego, co wykładasz na metaforyczny stół oraz umieść je w komentarzach pod spodem, pisząc także kilka zdań odnośnie tego, jakie masz przemyślenia po tym, gdy zrobiłeś to doświadczenie. Co jest ważne, wszystkie te komentarze muszą się znajdować na stronie wilk.pawelrawski.pl. Nie musisz oczywiście podawać tutaj swojego imienia i nazwiska, możesz się podpisać nickiem lub jakąkolwiek ksywką i bądź też spokojny, żaden z tych komentarzy nie wyląduje nigdzie indziej i żaden z Twoich znajomych na Facebooku czy gdziekolwiek indziej nie zobaczy tego, że to akurat zamieściłeś Ty. Miej tego absolutną pewność i bądź absolutnie spokojny. Na sam koniec upewnij się, czy zapisałeś się na szkolenie, które będzie miało miejsce 14 lutego o godzinie 20, ponieważ właśnie tam wylosuję zwycięzcę oraz też oczekuj drugiego materiału wideo, w którym ogłoszę drugie zadanie, a materiał ten wyląduje w necie już 12 lutego.